Magda wraz z dwoma córkami postanawia miło spędzić wakacyjny tydzień na wsi z daleka od zgiełku miasta. Wybierają polecane przez znajomych gospodarstwo agroturystyczne, gdzie liczą na spokój, zdrowe jedzenie i świeże powietrze.
O, żółty serek. <laughs> Tłuszczyk. Co, nie masz już go tam za dużo? Myślałam, że ci wystarczy, ale ty jeszcze dopychasz. A, już rozumiem, bo zimna woda w basenie to takie morsiki idealną mają temperaturę jednak. Nie jest dla nich tak chłodno.
Dumna z siebie jesteś? Musisz być taka zołzowata dla swojej siostry?
Nie jestem zołzowata, po prostu jestem szczera.
Jesteś zołzowata.
Nie, nie. Szczerość boli.
Większość moich koleżanek, które mają starsze siostry, ciągle się na nie skarżą, że, że są wredne, zołzowate i chamskie. Ale moja siostra przebija je wszystkie. Odkąd pamiętam, czyli od trzeciego roku życia, była dla mnie ekstremalnie wredna.
Odkąd mama przyniosła to małe śmierdzące coś o imieniu Amelka ze szpitala, ach, nawet to pamiętam, a miałam tylko dwa lata, to musiałam walczyć o swoje. Młodsze rodzeństwo to zawsze takie paskudy, które jeśli nie wychowasz stanowczą, mocną ręką, to staną się zbyt rozpieszczone i zabiorą ci wszystko, co masz. I wygryzą cię ze wszystkiego.
Amelka, trzymaj się, kochanie.
Też uważasz, że mam tyle tłuszczu?
Nie, nie uważam. Uważam, że jesteś śliczna i zgrabna. Proszę cię, kochanie, no mądra jesteś, to przemyśl to. No robi tak, żeby cię rozdrażnić, a wcale nie ma podstaw. Okej? Odkąd pamiętam, od zawsze się kłócą. Są obdzielane porówno wszystkim i miłością, prezentami i wszystko to, co dostają, jest równo podzielone. Nie wiem, o co się tak kłócą, nie mają podstaw. Ja też mam siostrę, no i pamiętam, trochę się z nią kłóciłam, ale to, co one robią, to przechodzi już wszelkie granice.
Po porannej wymianie zdań ze starszą siostrą Amelia postanawia zrelaksować się i ochłonąć po uwagach na swój temat. Wybiera zaciszne miejsce z daleka od siostr. Relaks i spokój trwa krótko.
Hmm. O, w końcu picie mi przyniosłaś. No ile można się zbierać? Nie widzę tam kostek lodu. Możesz się cofnąć.
Wiesz co, już mnie nie wytrącisz z równowagi, ani przez ciebie nie będę w życiu płakać. Pójdę sobie po inny leżak i znajdę równie dobrą miejscówę.
W sumie to dla mojej siostry już jedenaście lat, jak jestem zołzą.
Nie siedź tak, proszę cię. Pójdź na rowerach pojeździć. Właściciele powiedzieli, że są dwa rowery. Jeden nowszy, a drugi taki trochę starszy. Jak pójdziesz pierwsza, to będziesz miała ten nowy. No idź, idź.
Super.
Poczekaj, poczekaj, kochana siostrzyczko. Przygotowałam ci tutaj rower. Ja wezmę ten mniejszy. Ty musisz mieć komfort i wygodę.
Że co?
Proszę, proszę. Proszę, tu masz wszystko przygotowane. Mam nadzieję, że siodełko jest w odpowiednim ułożeniu, żeby ci było wygodnie e, i żeby nie było za wysoko, żebyś dosięgała do pedałów. E, tutaj wszystko jest gotowe. Może ci coś przynieść. Jakieś, e, nie wiem, e, spodenki, wodę na drogę e, czy cokolwiek.
Nie wiesz co, poradzę sobie. Dziwne. Zazwyczaj to ja jeżdżę na tym gorszym rowerku, ale nie wiem, co jej strzeliło do głowy. Zawsze mi zabierała najlepszy.
Każdy może się zmienić. Każdemu trzeba dać drugą szansę. Och, Amelciuś, jak dobrze, że jesteś. Podejdź tu. Ostatnio zauważyłam, że my bardzo mało czasu razem spędzamy. Dlatego stwierdziłam, że ze względu na to, że za dwa lata ja już się zamierzam wyprowadzić z domu i w ogóle nie będzie okazji na spotkanie, musimy nadrobić ten czas stracony. Musimy spędzić trochę czasu razem, pobawić się, nie wiem, cokolwiek, żeby te chwile zostały z nami na zawsze.
Mhm.
Hania wyraźnie stara się naprawić więzy ze swoją młodszą siostrą i stara się nadrobić stracone lata, kiedy była dla niej wyjątkowo niemiłą osobą. Stara się być pomocna i nie szczędzi młodszej siostrze komplementów.
Poczekaj, poczekaj, masz tu coś. A, to chyba jakiś komar, o. O matko, ale ty masz piękne włosy, takie delikatne. A chyba aż mam czkawkę z tego wszystkiego. <laughs> Melciu, przyniosłam ci coś do picia. Najsłodsza. Proszę, chcesz się na... A! Przepraszam cię, najsłodsza! Zacznę to to!
Na początku dałam się nabrać, że będzie dla mnie miła, ale już widać, że to był błąd. Od początku to było wszystko iluzja. Ona po prostu chciała mnie kolejny raz wkurzyć.
Amelciu, Amelciu, poczekaj. Chciałam cię bardzo przeprosić i w ramach przeprosin przygotowałam ci lody.
Dzięki.
Może się myliłam? Może naprawdę niechcący mnie oblała wodą. Może naprawdę się zmieniła.
Amelusiu, zerwałam ci pyszne malinki, które sobie zjesz. Te niedobre z robalami zjadłam sama, a zostawiłam ci same te najlepsze. No jedz. Mogę cię nakarmić, jak chcesz.
Mm, dziękuję.
Och, Amelko, wiem, co dzisiaj zrobimy. Zrobimy wspólne nocowanie. Będziemy opowiadały sobie straszne historie i będziemy opowiadać sobie tajemnice. No, jak prawdziwe siostry.
Jest trochę dziwnie i czuję się niekomfortowo, ale zobaczę, co się stanie później.
O, Amelko, a może ci pomogę w wyciskaniu pr... znaczy cię oczyszczaniu cery?
E, nie, dziękuję. Poradzę sobie sama.
Okej, ale jakbyś czegoś potrzebowała, to mnie zawołaj.
Dziwne. Najczęściej nabijała się z mojej cery. Nie wiem, o co jej chodzi.
Amelko, specjalnie dla ciebie przyniosłam te okulary. Można w nich nurkować, robić piruety pod wodą i sobie tak spokojnie pływać. Co prawda są moje i ja je sobie kupiłam, żeby specjalnie robić takie rzeczy, ale możesz je mieć, możesz je zachować na zawsze.
E, dzięki.
Amelka! O nie! O nie! O nie! Szybko! Amelka! Aaa! Amelka! Amelka! Ty żyjesz! Ty żyjesz, siostrzyczko kochana! Czemu mi zrobiłaś takie... Przestraszyłaś mnie na śmierć!
Co ty w ogóle gadasz? Boże, z nią coraz gorzej. Nie to, że wcześniej to by w ogóle nawet się ucieszyła chyba. A teraz co? Skoczyła do niej to nawet w jej ulubionych ubraniach.
Czego?
Amelciu, pomóc ci w czymś? Mogę ci potowarzyszyć! No weź, Amelciu, jestem tu, żeby ci pomóc.
No chyba nie.
Otwórz mi.
Sorry, ale nie potrafię zrozumieć, co się właśnie przed chwilą stało.
Amelka, przytłoczona wylewnością swojej siostry, postanawia się przed nią chować.
Amelciu, siostrzyczko kochana, gdzie jesteś? Amelciu! Amelciu! Amelciu!
Uff, na szczęście tutaj mnie nie znajdzie.
Amelciu! Amelciu, gdzie jesteś?
Siostro, uratuję cię! To jest jakiś totalny koszmar, ona się na mnie wzięła. To jest najgorszy wyjazd, jaki był w te, w te wakacje. Już wolałam, jak była z zołzą. Mamo, mamo, widziałeś gdzieś Hanię?
A co dokucza ci znowu?
Nie, właśnie wręcz przeciwnie. Jest dla mnie wyjątkowo miła i to mnie strasznie irytuje.
Nie rozumiem, chyba powinna być zadowolona, że jest dla ciebie miła.
Ale mamo, ty nie rozumiesz.
Amelka, proszę cię.
A, wolałam Hanię, jak była wcześniej taką zołzą, a nie teraz jakąś wyciętą z Instagrama księżniczką przyjaciółką.
Miłość siostry wyraźnie przytłoczyła Amelkę.
Och, Amelciu, te twoje jedwabiste włosy są takie lśniące, delikatne i gładziutkie.
Czy wytrzyma taką przemianę Hani i nadmiar komplementów z jej strony? Zobaczymy.